Już siemano, strona Vampiro, dzisiaj ze mną jest Kevisiek, siemano.
Siema, siema, jego bąbelki, siema.
Siemano, siemano i gramy dzisiaj na Hide and Seek i zapraszam was do oglądania. Dobra, to jesteśmy na pierwszej adresy, jest ze mną Kevisiek, no siemano Kevisiek.
Dobry wieczór, witam, witam.
Dobry wieczór i link do jego kanału jest w opisie oczywiście.
Link, no właśnie, no.
No oczywiście.
Dostanę promo od samego youtubera. Dobra, to co wybiera?
No jo. Ja biorę, nie wiem, widzowie, w ogóle gramy Hide and Seek, co?
Bookshelf. Ja biorę bookshelfa.
No to ja też. Gramy Hide and Seek. I no, możecie zostawić suba.
Serwerze, na serwerze kevisiek kropka com.
<laughs> No. Możecie zostawić subika i pięć łapek to kolejny film. Tak więc lecimy, lecimy.
Jakie pięć, chłopie. Zostawicie trzydzieści łapek w górę, to jestem w stanie z nim nawet jakąś serię nagrać.
Dobra. <laughs> Zostawcie trzydzieści łapek w górę, to nagram jeszcze jeden odcinek z Kewiśkiem.
Co? Nie wiem.
Hm, dobra. Lecimy, wygrywamy normalnie. To czym ty jesteś?
Bookshelfem, chłopie.
No ja też, ja idę na ten statek ogromny, na Titanica.
Mhm, mm, są jakieś statki?
<laughs> No jestem na Titaniku. Dobra, lecimy, lecimy, widzowie. Tutaj, tutaj, tutaj.
O nie, nie. Jakiś chłop do mnie idzie, dobrze, spierdzielamy.
Co, ty już giniesz?
Nie. Idę na Titanica szybko.
<laughs> Nie jestem na Titaniku.
No i chuj, nie dostałem. Dobra, tutaj... A! Nie, ginę, ginę, ginę. Dziwne dźwięki bicia serca w tej grze śmiesznej. Chłopie, jestem na Titaniku, widziałem ciebie. Ma zarabiania.
Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj, wow, masz jakieś efekty fajne? Ty żyjesz czy nie?
O, biegam, chłopie, po lodzie nad za tym Titanikiem.
O, widzę cię chyba, widzę cię chyba. Idę ci pomóc.
O, chłop mnie odpuścił. Nie, chłop mnie odpuścił.
Kobra, kobra. O, widzę cię, tutaj jestem na Titaniku. Widzisz mnie? Ja na Titaniku.
Którym?
O, tutaj.
Tutaj są...
Tutaj ja skaczę. Jestem na Titaniku, Kevisiek, chodź tu, mordo.
Nie ja chyba.
A ty zginąłeś?
Nie, ja się żyję, ale no... O.
<clears throat> Dobra, dobra. Wygrywamy to, widzowie, tutaj w ogóle poduszka Polak y, zginął. Dobra, lecimy. O, siema, siema Lecha. Ty zginąłeś, czy nie?
Nie, ja żyję.
Mm, ty żyjesz? Mnie też nie umieją złapać. Titanic to najlepsza ta kryjowa tutaj na hejwie.
A jest...
O, a ja puściłem teraz owce. Dobra, no jest ty po sklepom.
Też.
Dobra, montażysta, dzięki za cięcie. Teraz lecimy tutaj, tutaj, bo ogólnie taka sprawa była, była przerwa, było cięcie, ale ty, Kevisiek, żyjesz czy nie?
No nie.
No ale ty słaby. Znaczy no, lecimy <laughs> teraz wygrać. Kim ty jesteś?
O jakiem? W żelaznej zbroi i mieczem diaksowym.
Mm, a no to ja tak samo. Ogólnie, o co to mi się dzieje? Lecimy szukać tutaj ludzi, ludzi, bo musimy wygrać oczywiście.
Bili się słabi.
Idę też na Titanica.
Mm. A, widzę cię, aha. Mam cię, Kevisiek.
Nie ma mnie, to nie ja.
To ty. W ogóle przepraszam was, y, mordeczki, za klawiaturę, bo zmieniłem na Razer.
No, ja też przepraszam was za moją klawiaturę. Mam nadzieję, że jej nie słychać jak coś.
<laughs> No, bo ja bo nie wiem, czy słychać, bo mam inną. Ale no. Dobra, lecimy tutaj.
Gdzie coś takiego.
Dobra, wygraliśmy tutaj, aha. Seekersy wygrali, co ty myślisz? Lecimy, widzowie, na drugą areneczkę, jojo. Dobra, widzowie, wybieramy bloczki.
Okej.
No, kim ty?
Wybieram.
No, to chciałeś tam po... Tam nic nie słyszeliście. Dobra, lecimy, lecimy tutaj, jesteśmy blokiem kwarcu.
Ale może nie wycinajcie.
<laughs> Jesteśmy blokiem kwarcu i no, kim ty jesteś w ogóle?
Też. O, ktoś robi przebieg.
<clears throat> No to ja wygram z tobą i... Ale jesteś seekerem, nie? Seekerem. Co? Kevisiek.
Nie.
Aha. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj ja robię parkour ogólnie, nie jest taka sprawa, że ja robię parkour, nie? O nie, ja żem zginął. Prawie. Żartowałem.
Ja?
<clears throat> Ty mnie nie za...
Level up.
Kevisiek, jak ty będziesz tym?
You are moved a level two.
Jak ty będziesz seekerem, to ty mnie nie złapiesz, nie? Ogólnie ci tak mówię.
Serio?
<clears throat> O siema, mordeczko. Tam widzę jakiegoś takiego fajnego seekerka. Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu, mordo. Jelo, mm. Jelo, gościu. Jesteś, Kevisiek?
Pralka mnie ściągnął.
Tak, <laughs> jesteś, jesteś, dobra. Ty jeszcze żyjesz?
Obok. Tak.
Dobra, Kevisiek, zginąłeś, co? No, a ja żyję. Dawaj, chcesz mnie złapać?
Chłopie, ja chcę. Ja się i tak dopiero.
A jestem na dworze. Tylko tak.
Poduszka jakaś polska.
<laughs> Poduszka.
No chłop ma taki nick.
<laughs> Poduszka, dobra. Ja tutaj czekam na ciebie, masz mnie znaleźć. Jak mówię, pięć łapek zostawcie.
Ci?
Co?
No.
Mój siedem to rek- mój rekord to siedem ogólnie łapek, tak więc beka.
Twój rekord to chyba sto trzydzieści.
Tak?
A być może jakaś
O! Kevisiek, widzę cię! <laughs>
jesteś przygłupie na kolego.
A, widzę cię. <laughs> Widzę cię. Jak zobaczysz to na odcinku, będzie beka. Nie widzę cię normalnie. Strzeliłem potiony. Idź mi, gościu!
No, Green Storm.
Dobra.
Dobra. <clears throat> Lecimy.
Bombę na
Dobra. O, tutaj zginął typ. Mm. Ogólnie albo Seeker musi wygrać, albo Hider, nie? Taka sprawa. Ale nie wiem, czy wygramy.
Bo mamy mnie w teamie, a ja jestem top jeden.
Mm. Tak więc be beka, nie, bo tutaj
Najlepszym P V P-rowcem w Polsce.
jeden ice został i jeden kwarc. Jeden ice, jeden kwarc.
Właśnie jeden.
O, liść. Dobra, jeden kwarc i jeden ice, tak więc będzie trudno.
Jeszcze chłopie, z każdego jest po jednym prawie.
No to jeden Oak Cliffs.
Ja tam Fortnite gdzieś słyszałem dźwięk.
Co? Ta? No bo telefon! Z telefonu!
Czy Fortnite?
Najgorzej. Tutaj lecimy. Ile? Co tu jeszcze zostało? Czemu dalej ludzie tutaj żyją? Kevisiek, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Mm. Dalej ludzie żyją.
Dam ci kordy. Dam ci kordy. tysiąc na minus tysiąc.
Aha.
O, game over.
O, Seekers are the winners.
Dobra. E, przypominam, że jeżeli...
Przegrałem. Widzowie, lecimy na trzecią areneczkę. Jo, jo. Dobrze, ja idę Flower Pota.
Dobra, a więc ja sobie biegam do...
Flower Pota jest najlepszy w takich mapach. Bo bardzo trudno cię potem znaleźć.
Widzisz, jaka tutaj będzie mapa, to ty pierdolisz.
No, ale Flower Poty są na każdej mapie dobre. Tak więc, nie, mapa jest ten Good Chicken. Yy, no. Tak więc no. Jak jesteśmy Flower Potem, to oczywiście wygrywamy, nie? Jakby inaczej. A ty kim jesteś, Kevisiek?
Wiem, doniczką.
Mm, ja też jestem doniczką. Ja sobie tutaj latam, idę do mojej ulubionej miejscówki.
I już gaz.
A gdzie ty jesteś?
Ja biegam się po prostu, podaj mi kordy, to przebiegnę do ciebie.
Aha. Dobra, kordy. Widzowie, lecimy. Tutaj typek mnie klepie, a ja go sam sklepię. Dobra, zginąłem, a ty jak tam, Kevisiek?
Sobie skaczę po jakichś randomowych miejscach na tej śmiesznej mapie. I mam...
A to nieźle, nie? Bo ja zginąłem, miałem taką super miejscówkę, a zginąłem. Ogólnie słabo i to bardzo słabo.
Cicho, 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 dam radę.
Ja tu ty, klepa T P. Dobra, sklepałem T P. O, gdzie jesteś?
Na minus dwadzieścia, na minus czterdzieści.
Minus dwadzieścia na minus czterdzieści. Gość, to gdzie ty jesteś? Będzie cię trudno znaleźć, bo ta mapa trochę dziwna.
Jesteś! Tutaj ten typ! Patrz, biję go teraz!
<laughs> O nie! Minecrafta mi zminimalizowało X D. Gdzie ty? A ty tu jesteś, no widzę cię.
Patrz, patrz, patrz.
O, a ty tu jesteś.
I dostał strzał.
Dawaj się tu, dobra, dobra, dobra.
Ale tutaj jest kolejny
To ja zostawię cię.
Tego, Vampiro.
Nie, tutaj jest też typ, tutaj gdzie ja teraz stoję.
Tata, tata? A ty jesteś z której strony?
Tutaj jest też typ. Tu, no to ja skaczę.
Dobra, do, no dobra, dobra. Dobra, klepie, klepie, klepie.
Ja się biłem akurat.
Gdzie zniknął mi typ? O tutaj. To ty? A nie, tutaj nikogo nie ma. Ty, dopiero miałem typa, z- uciekł mi typ, albo oni go zabili, nie wiem, nie wiem. Ile, ty żyjesz?
Patrz, biję ich tutaj, chłopie.
Gdzie ty?
No biję ich! Nie!
<laughs> Gdzie ty? <laughs> Ten typek. O, to ty?
Nie, chłopie, skaczę po tym moście śmiesznym. Zginąłem.
Aha. Ja gonię ogólnie takiego flower potka. Dobra, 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 jeszcze dw- dwa bookshelfy i tak dalej. O, ty flower pot? Dobra. Tutaj dalej bije, bije, bije. O, widzę cię, elo. Mm, lodowisko.
S S A?
Co?
S S A? Chodź, S S A chcę.
Chodź. Dobra. <clears throat> I co tu jeszcze zostało? Trzy flower poty. Flower poty są najgorsze do wzięcia. Tutaj jest jakiś...
Słabo.
Hmm. Nienawidzę jak jest...
W sumie mogliśmy wziąć sobie coś innego, bo w- automatycznie jakbyśmy sobie wzięli, nie wiem, bacona i byśmy sobie stanęli w jakimś totalnym, normalnym miejscu, to raczej by ktoś tego nie patrzał.
No nie, bo chyba każdy prawie szuka tych flower potów. Hm. Ty, i jest ice, nie? Lód mogłem sobie wziąć, bo jak mam kupiony lód. No, bo ja mam kupiony lód. To jest w ogóle ostatnia areneczka. Widzowie, niestety przegraliśmy. Jedną wygraliśmy.
Ja mam tak...
Dobrze, widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Był ze mną Kevisiek. Pożegnaj się, Kevisiek.
Pa, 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 pa.
Dobra, i na razie. Yo, yo.